Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
Doman, siemanko.
Sprawdzimy kamerkę samochodową z dwoma obiektywami, mianowicie Manta DVR505F Duo Black Eye 3. Czas powiedzieć, co znajdziemy w zestawie sprzedażowym. Mianowicie w pudełku oczywiście znajdziemy kamerkę, dodatkowo kabelek do połączenia z zapalniczką, żeby miała cały czas napięcie, uchwyt do mocowania na szybie, jak również stosowną papierologię, czyli instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Zanim przejdziemy do wyglądu, powiedzmy kilka słów o specyfikacji. Mianowicie waga tej kamerki to 120 gramów, wymiary 11,3 na 4,3 na 3,6 cm. Jakość zapisu, bo to jest w zasadzie jedna z ważniejszych informacji dotycząca kamerek samochodowych, to Full HD na przedniej kamerce, czyli 1920 na 1080 w 30 klatkach. No i na tej odwróconej kamerce do pasażerów będzie to również Full HD 1920 na 1080, z tym, że w 25 klatkach. Kolor naszej kamerki to czarny, złącza mini USB, bateria, jaka się znalazła, to 200 mAh, co
Na kilka minut starcza po prostu, jakby nam, nie wiem, jakaś szkoda parkingowa wystąpiła, bo ma też te wszystkie automatyczne tryby kamerka, no to wtedy ewentualnie ta bateria może się przydać. To jest tylko podtrzymanie, prawda? No zawsze w takich kamerkach symboliczne są te akumulatory.
tak, tak zwane te klasyczne G-sensory oczywiście ta kamerka posiada, więc jak ktoś nas sztuknie, to prawdopodobnie uda nam się to nagrać. Model sensora GC2053, 2 megapiksele, tył GC2053 2 megapiksele, więc takie same. Różnica jest tylko właśnie na początku w tych klatkach nieco. Konstrukcja obiektywu szklany składający się z czterech elementów, kąty widzenia 140 stopni z przodu, jak również 140 stopni z tyłu. Przekątna ekranu 1,5 cala. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o specyfikację, chociaż jeszcze maksymalna pojemność kart pamięci, jaką uda nam się wcisnąć w kamerkę, bo to też jest istotne, to 128 GB.
Ja akurat 32 wciskałem, sobie nawet raz sformatowałem niechcący w kamerce tej.
Zdarza się. A jeszcze powiem, że przysłona f1.4.
Tak jak Adson wspominał we wstępie, kamerka składa się z trzech elementów, a mianowicie z samego wideorejestratora podzielonego na dwa obiektywy, przystawka do szyby, bardzo fajny mechanizm i wygodny w kontekście i przyczepienia, i regulacji, bardzo mało miejsca zajmuje na szybie. Mamy też oczywiście Ładowarkę do gniazda zapalniczki, plus też jest na tyle długi kabel, że możemy sobie gdzieś tam rozprowadzić, więc absolutna...
Pod sufitką, żeby tam gdzieś nie ciągnąć go niepotrzebnie przez całą deskę rozdzielczą.
Tak, dokładnie. Ten model Manty wyróżnia się tym spośród wszystkich kamerek, które testowaliśmy, że ma dwa obiektywy już bezpośrednio wbudowane w obudowę. Wcześniej te wideorejestratory, które miały dwie kamerki, były na kablu gdzieś tam rozprowadzane, żebyśmy sobie mogli przyczepić na przykład w formacie kamerki wstecznej. Tutaj Manta stawia na rejestrację też wnętrza auta, co w sumie może się przydać w różnych sytuacjach, no bo rejestrujemy pasażerów, rejestrujemy w sumie też to, co dzieje się za nami, no bo to widać jest na obrazie, plus też gdzieś tam z boku, bo jest całkiem szeroki kąt widzenia. Co do samej obudowy, no to przede wszystkim już w specyfikacji i też w rzeczywistej pracy widać, że jest lekka bardzo ta kamerka, więc na szybie jak ją przyczepimy, no to będzie się trzymać, nie będzie latać, ale przede wszystkim też, nie wiem, jak upadnie w razie wypadku, no jest z tworzywa cała, więc zagrożenia nie stwarza. Kiedyś mieliśmy aluminiowe kamerki i nam chyba widzowie pisali w komentarzach wtedy, że no, w przypadku jakiegoś akcydentu, no to groźne są takie aluminiowe kamerki.
To już tego nie pamiętam.
Ale my wracamy do tej Manty. Na froncie w tej konfiguracji mamy dwa obiektywy, ale oczywiście, tak jak mówiłem, obiektyw jest przesuwany bardzo wygodnie i nagle może stać się obiektywem z drugiej strony. Dzięki temu rejestruje wnętrze. Tutaj oznaczenie WDR Full HD 1080p. Oczywiście mamy mikrofon wbudowany, mamy głośnik wbudowany, więc możemy sobie od razu odtworzyć to, co gdzieś jest rejestrowane. Jakieś tam różne kratki, no prawdopodobnie wentylacyjne, żeby też się kamerka nie przegrzewała. W górnych partiach mocowanie do przystawki USB. Na lewej krawędzi, tak z naszej perspektywy, znajdziemy tutaj reset między innymi i gniazdo na karty pamięci. Z drugiej strony oznaczenie Manta DVR505F Duo. W dolnych partiach, tak patrząc na to, jak ją trzymamy, mamy 5 przycisków do zarządzania menu. Malutki ekranik, ekranik kolorowy, jest z drugiej strony razem z mikrofonem. No i właśnie ten ekranik wyświetla nam to, co widzimy. Zarówno mamy przednią kamerkę, jak i tylną, tutaj taki obraz w obrazie zrobiony bezpośrednio na podglądzie, plus całe menu możemy sobie tutaj uruchomić i no całkiem wygodnie, słuchajcie, no jest menu spolszczone, pokażemy Wam to menu, możemy wygodnie nawigować tymi przyciskami, które tutaj są dobrze wyczuwalne, oznaczone też są stosownie na ekranie, to co się znajduje pod ekranem, więc no spoko, no słuchaj, no design no to jest kwestia, albo się komuś podoba, albo się nie podoba, nie ma co dyskutować.
Tak.
Na pewno jest to inna kamerka spośród wszystkich, które mieliśmy, głównie przez ten obiektyw obracany, bo to nie, jakbyśmy chcieli, to możemy tak w różnych płaszczyznach sobie kręcić drugi kadr.
Niż dotychczas.
Powiedzmy coś więcej na temat menu tej kamerki. Menu, które jest standardowe, w innych mantach wygląda bardzo podobnie. Na głównym ekranie oczywiście widzimy najważniejsze informacje o tym, czy mamy kartę, data, godzina, czy jest włączony mikrofon, jaki tryb i tak dalej, i tak dalej. Więcej dzieje się po kliknięciu oczywiście przycisku menu. Tutaj możemy sobie zmienić rozdzielczość, ale ustawienie Full HD będzie najlepsze. Tak jak wspominałem, karta pamięci poza kamerką w tej chwili, bo zgrywaliśmy ustawienia. Tutaj też nagrywanie, o, wróć, nagrywanie w pętli. Ustawiamy minutę, 2 lub 3. Zakres dynamiki, ekspozycja, czujnik ruchu włączony czy wyłączony, nagrywanie dźwięku, możemy dodać datę, żeby na nagraniach była, jest czujnik przeciążenia, o czym już mówiliśmy, ochrona parkingowa. Dzięki temu kamerka, jak ktoś nam przyłoży, no to się włączy i nagra. Wygaszacz ekranu możemy ustawić, po jakim czasie ma się wyłączyć, ja mam po minucie. Czy automatyczne wyłączenie ma być, no i wróciliśmy niestety do menu, ale już wracamy. Też tutaj częstotliwość, możemy sobie sygnał klawiszy, język zmienić, datę, godzinę, format. No właśnie, format to ja zrobiłem tutaj generalnie tej kamerki niechcący. No i to są najważniejsze opcje, jakie tutaj są dostępne. Też jednocześnie słychać, jak pracuje ta kamereczka. Zobaczcie, że możemy sobie też od razu przeskoczyć na ekranie głównym na frontalną. Możemy zrobić ten obraz w obrazie, mogą być tak obok siebie albo tylko przednia, no bo generalnie na dwóch ścieżkach się rejestruje cały czas też to na karcie, co warto dodać, więc to nie jest jakoś połączone pod kątem samej rejestracji. Wyłączam i włączam.
DVR505F Duo na dzień dzisiejszy kosztuje 399 zł. Biorąc pod uwagę, że mamy dwa obiektywy, możemy nagrywać to, co się dzieje przed nami, to, co się dzieje w kabinie i delikatnie oczywiście poza nami, bo to, co będzie oczywiście w tylnej szybie, też będzie widoczne.
W kabinie.
No to uważam, że cena nie jest zbyt wygórowana, biorąc pod uwagę ostatnie TikToki, które mi się wyświetlały w telefonie. Mam nawet zastosowanie do takiej kamerki. Jest zarówno taka dziewczyna, która nagrywa w Bolcie chyba. Ostatnio gdzieś mi się rzucił Maksym z Maksymalnie też w Uberze, że sobie teraz jeździ. Tak więc no, jest to fajne rozwiązanie. Przód sobie nagrywa po prostu w razie jakiejś stłuczki czy jakiegoś incydentu. No i od razu to, co dzieje się w aucie, to też może sobie nagrać i przy okazji zrobić sobie z tego materiał oczywiście na swoje social media.
Materiał na sociale to jedno, ale materiał w przypadku jakiegoś incydentu to jest drugie, nie? No bo to też kwestia bezpieczeństwa, że nagrywamy Dla osób, które zarabiają przewożąc innych, że mamy zarejestrowane to, co dzieje się we wnętrzu, ale też myślę i dla nas, nie? No bo widzimy po prostu więcej, że tak powiem, dzięki temu. To, co jest warte podkreślenia, to to, że ta kamerka działa od razu. Uruchamiamy stacyjkę, ona automatycznie uruchomi nam nagrywanie, wyłączamy samochód, nagrywanie się wyłącza, kamerka też się automatycznie wyłączy wtedy, więc to tutaj funkcjonuje. Ona jest od razu skonfigurowana po wyłożeniu z pudełka, w sensie już te ustawienia domyślne są takie, żeby rejestrować dźwięk, żeby obraz był w tej najlepszej możliwej jakości. Też możemy włączyć, wyłączyć HDR, ale wiadomo, że w takich kamerkach aż tak bardzo dużej różnicy pomiędzy tymi trybami nie będzie. To, co jedyne musimy ustawić, to jest oczywiście data, godzina, żeby były aktualne.
Tak, oraz rozmiar pliku, jaki ma się nagrywać, bo tam widziałem, że 3 i 5 minutowe możemy sobie wybrać.
1, 2 i 3.
1, 2 i 3, ok.
1, 2 i 3 widziałem w menu. Pamiętam, że było 1, 2 i 3, ale to jeszcze gdzieś tam sobie później zerknę.
Karta nam się nie zapcha, bo one się będą automatycznie nadpisywać.
Nadpisywać, dokładnie tak.
Tak więc no praktycznie podpinamy ją w samochodzie i nie musimy się o nic martwić. Czy coś nam się nagra, czy nam się nie nagra, bo karta będzie przepełniona.
Te aktualne w sensie zawsze będą miały priorytet.
Tak, dokładnie, będą nadpisywały te najstarsze. No, cena jest ciekawa, wygląd też jest ciekawy i przede wszystkim jeśli chodzi o jak ona nagrywa, bo to jest w zasadzie najważniejsze, no to ja Ci powiem, że jestem miło zaskoczony jakością nagrań. No nieco mógłbym się przyczepić do dźwięku, bo nieco mógłby być lepszy ten dźwięk z tych mikrofonów. Natomiast okej, wszystko słychać, no ale z delikatnym mimo wszystko jednak pogłosem.
To może teraz posłuchajcie, jak nagrywa ten mikrofon. Testujemy od razu głos w kamerce Manty. DVR505 chyba Duo, nie pamiętam jak się nazywa dokładnie. Ciekawe jak zarejestruje, jak mnie będzie słychać, czy da się generalnie cokolwiek zrozumieć z tego, co teraz mówię do Was. Nie wiem, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać. Bardzo ładna pogoda dzisiaj w Polsce, cały czas utrzymują się upały letnie. Hudson z Burzykiem narzekają na nie niemiłosiernie. Ja trochę mniej, ale w sumie deszczyku by też się trochę przydało. W sumie ta kamerka to taka dla youtubera. Mamy obraz rejestrowany przed nami, a jednocześnie kamerka nagrywa też to, co dzieje się w samochodzie, dzięki temu, że jest duo. Dotychczas kamerki Manty, które mieliśmy, nagrywały tylko tył, ewentualnie no tam, gdzie sobie tę kamerkę przypięliśmy na kablu, a tutaj mamy wszystko pięknie zintegrowane. Jedziemy. Ram, pam, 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 pam. Ram, pam, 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 pam.
A w kontekście samego obrazu też muszę uzupełnić, że jakość jest porównywalna do tych poprzednich modeli Manty, które testowaliśmy, zarówno w dzień, jak i w nocy, z głównej kamerki, bo tutaj na plus mamy to, że druga kamerka nie jest już VGA, tylko jest właśnie też pełnoprawną kamerką do rejestrowania, więc tak naprawdę i mogła być zarówno przednią, jak i tylną ta druga pod kątem tej jakości, bo i kolory, czy też ogólnie kąty widzenia, no to wszystko jest bardzo zbliżone tutaj z tych dwóch rejestratorów, czy to w dzień, czy w nocy, no rejestruje tak, jak rejestrują kamerki, no bo to też trzeba oczywiście się spodziewać, że jakość jest zawsze porównywalna w tych kamerkach do wideorejestratorów, a nie jakbyśmy sobie jakieś aparaty tam wpinali, inne tego typu rzeczy, nie?
Zbliżony.
Czy tam gdzieś kamerki w smartfonach tych lepszych. No jest absolutnie jakość wystarczająca, żeby zarejestrować i przednia, i tylna.
Dokładnie tak. Czy dla kogoś, kto sobie po prostu dorabia i chciałby mieć taką kamerkę w razie jakiegoś nocnego incydentu z pasażerami, czy dziennego, bądź dla kogoś, kto po prostu chciałby sobie gdzieś tam content na swoje social media kręcić i nie chciałby na początek wydawać nie wiadomo jakich dużych pieniędzy, no to uważam, że ona też bardzo fajnie się w tym sprawdzi.
Czy dziennego. <laughs>
No co, Manta DVR505F Duo na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
I Doman.
Do zobaczenia w następnych materiałach.
Cześć.